Skąd ta deskorolka w ogóle? No, zaczęło się od filmów, e, że gdzieś tam zacząłem oglądać, Jezu, to było liceum, nie, sorry, podstawówka albo początek gimnazjum, koniec podstawówki, początek gimnazjum, coś takiego na pewno. I dużo e, oglądałem najpierw, jakieś tam e, na internetach, pierwsze internety, pamiętam, ściągałem nocami, bo mieliśmy taki nocny internet stały, a w dzień nie było i tam były takie pierwsze dwa chyba e, długie filmy. No i tak się naoglądałem, że chciałem po prostu jeździć na tej deskorolce i e, wkładam ten film o deskorolce do wyspy, dlatego że e, ja tam zaczynałem i tak naprawdę e, ciągłem to przez wiele lat e, sam. Sam się uczyłem pierwszego triku, sam się uczyłem jeździć, znaczy z jeżdżeniem nie było problemu, bo e, akurat tutaj równowagę i na rolkach, i na deskorolce łapałem od razu, ale jeśli chodzi o triki, no to nie miał mnie nikt, e, kto tego nauczyć, ale mam sobie coś takiego, że jak się czymś zajaram, e, no to będę katował ile wlezie i z deskorolką tak było i wiem, że nie jestem sam, jeśli chodzi o deskorolkę. I tak naprawdę mm, kolejny raz deskorolkę odkryłem w momencie, kiedy kupiłem sobie po wielu, wielu tam latach, już e, po studiach chyba, e, kupiłem sobie taką porządną deskorolkę, bo wcześniej to były takie deski, które się roz, rozlatywały od razu. E, porządną deskorolkę sobie kupiłem i zacząłem od nowa, ale z takim nastawieniem, że na przykład jeden trik uczę się cały czas, cały czas, cały czas, aż w końcu wyjdzie, taka konsekwencja. I znowu to robiłem sam. Gdzieś tam zacząłem pisać też do kumpli, czy, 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 czy by się spotkali, takich, których wcześniej obserwowałem, ale za bardzo się trochę bałem zapytać, bo widziałem, że też nagrywają filmiki, robią takie kombosy, a ja nic. <laughs> Ale mimo tego sprawiało mi taką frajdę, że sam na, na wsi, tam gdzie mieszkałem, jeździłem po prostu sam, cały czas, od, od dnia do wieczora. I wracając do tego jednego triku, mm, takie doświadczenie tego, że faktycznie jak konsekwentnie czegoś się zaczniesz uczyć, nawet jeśli nie masz do tego drygu, bo ja też jestem wysoki, a wysocy mają, e, jeśli chodzi o deskę, tak z reguły e, gorzej. E, mimo tego na przykład taki e, prosty kickflip, prosty, prosty, nieprosty, jak go zacząłem e, Zaczął się udawać tak raz na pięć, no to wow, nie? To kiedyś to ja raz na tydzień <laughs> robiłem, a teraz, teraz tak często i, i to wystarczy po prostu. To jest podobnie jak w różnych dziedzinach, że tak naprawdę e, w momencie, kiedy przestajesz mm, porównywać siebie do innych, zaczynasz się cieszyć tymi małymi rzeczami, że umiesz chociażby ominąć kałużę i, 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 i stwarzasz sobie taki swój świat z tą deską akurat tutaj, no to nic więcej ci nie potrzeba. Masz tą swoją wyspę tak jakby. I, i zapraszam każdego, który, kto do czegoś tam na przykład zaczyna się od oglądania, może chciałby, albo marzy mu się, no to kurczę się zmuś, kup sobie tego longboarda czy tą deskorolkę i no i ciśnij, wyjdź z domu. Znaczy teraz nie wychodź z domu, nie? Ale jak już wszystko się uspokoi, albo sobie po, poćwicz triki na trawniku, tak jak ja dzisiaj sobie poskakałem troszeczkę, nominowałem też paru, paru kumpli, więc była też zabawa na Instagramie. I tyle chciałem powiedzieć. Jeden taki filmik e, zainspirowało mnie to, że obejrzałem taki stary filmik, który zablokowałem na YouTubie i patrzę, miał trochę wyświetleń i strasznie mi się podoba w nim e, dźwięk, który też sam nagrałem. Taką, taką gitarę poszarpaną nagrałem do tego elektryczną i taki krótki właśnie e, filmik, jak sobie katuję deskę e, w mojej wiosce Parzynów. E, sam przed siebie nagrywam to, później jak oglądam, to coś się fajnie ogląda, gdzieś tam montuję moje filmiki. Przy okazji troszeczkę człowiek poćwiczy, yy, włączy się jakaś tam zajawka i mówię takim slangiem, <laughs> ale no to tak jest, nie? Włączy ci się jakiś hobby, jakaś pasja i, i chce ci się to po prostu robić. Także e, no ja tak zacząłem siebie obserwować, słynę po prostu z takich rzeczy, który, do których nie potrzebuję yy, jakby yy, konkretnych innych osób, które by mi e, pomagały jakby, albo bym się czuł lepiej, jakbym miał jakąś ekipę. Zwykle e, sam jakby potrafię sobie znaleźć jakąś, jakąś pasję, jakieś hobby, jakieś zajęcie, e, które mnie tak naprawdę e, uszczęśliwia, uspokaja. Dzięki.